Cześć, witajcie ponownie. Sony oficjalnie potwierdziło istnienie PlayStation Project Q, uwiarygadniając tym samym wszystkie krążące do tej pory plotki. Jednakże, jak można się było tego spodziewać, koncepcja urządzenia nie przypadła do gustu szerokiemu gronu odbiorców, którzy w zabawny sposób wyrażają swoje niezadowolenie, krytykując sprzęt. Największe poruszenie wzbudza jednak fakt, iż firma zdecydowała się na niekonwencjonalne podejście. Project Q nie pozwoli na swobodną rozgrywkę gdzie chcemy, gdyż sprzęt wymagał będzie stałego połączenia z konsolą PlayStation 5 poprzez Wi-Fi. Ograniczy to dość znacząco cieszenie się z gier w trakcie np. wyjazdu. Co więcej, takie rozwiązanie budzi wątpliwości zwłaszcza w obliczu obecnej możliwości streamingu gier na smartfonach czy innych urządzeniach przenośnych. Słowem, nie do końca jasno przedstawiono sens wyposażenia się w ten specyficzny kontroler, bo wydaje mi się, że nowa propozycja Sony nie do końca zasługuje na miano pełnoprawnej konsoli. Gracze słusznie zauważyli, że PlayStation Project Q przypomina nieco koncepcyjnie słynny padlet od Wii U, który również oferował możliwość rozgrywki na dodatkowym ekranie, jednakże ta idea, jak wiadomo, nie zdobyła powszechnej aprobaty i przyczyniła się zapewne do przedwczesnej śmierci konsoli Nintendo. Z oficjalnych informacji poznaliśmy póki co jedynie wygląd, czyli dokładnie tak, jak sugerowały już plotki. Dosłownie jest to dualsense z umieszczonym centralnie 8-calowym wyświetlaczem dotykowym, zapewne przejmie on funkcję brakującego touchpada. Sony potwierdziło także, że urządzenie będzie oferowało funkcjonalności znane z normalnego kontrolera. Mowa tutaj o haptycznych wibracjach oraz adaptacyjnych spustach, coś czego do tej pory np. w takim Backbone adapterze brakowało. Osobiście mam nadzieję, że zastosowana tutaj technologia będzie zbliżona bardziej do faktycznych DualSense'ów niż dedykowanych PlayStation VR 2 kontrolerów, bo te wydają się dostarczać znacznie słabsze wrażenia w tym aspekcie. Tajemnicą pozostają nadal wnętrzności urządzenia, co niestety nie wróży nazbyt pozytywnie. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że jedyną funkcjonalnością, o jakiej do tej pory wspomniano, jest właśnie streaming gier z konsoli stacjonarnej. To z kolei w konfrontacji z aktualnie najpopularniejszymi przenośniakami wypada raczej blado. W temacie samego hardware'u pojawiła się jednak jedna niestety nie napawająca optymizmem informacja od Toma Hendersona. Znany informator twierdzi, że Project Q ma zapewnić jedynie 3 do 4 godzin rozgrywki na jednym ładowaniu, co rzecz jasna wywołuje duże niezadowolenie wśród graczy. W tym miejscu warto zaznaczyć, że cena nowego produktu Sony pozostaje jeszcze nieznana. Niestety, wnioskując chociażby po wydanym niedawno DualSense Edge i polityce cenowej PlayStation, raczej nie powinniśmy liczyć na kwotę poniżej 1000 zł, co w moim odczuciu będzie propozycją mało atrakcyjną. No bo w ogólnym rozrachunku, przynajmniej na podstawie dostępnych informacji, rysuje nam się obraz urządzenia skierowanego do nieokreślonego odbiorcy. Nie bez znaczenia jest zresztą brak jakiejkolwiek wzmianki na temat streamowania gier bezpośrednio z chmury, co wydawałoby się wręcz rzeczą podstawową i wpisaną niejako w DNA tego ustrojstwa.
Myślę, że to jest właśnie największym problemem Project Q, czyli bardzo rozmyta idea przyświecająca jego powstaniu. Nie zrozumcie mnie źle. Remote Play jest konceptem godnym pochwały i na chwilę obecną jest on dostępny już dla szerokiego grona odbiorców poprzez darmową aplikację, chociażby na naszych smartfonach. Dlatego bardzo dziwi mnie zapowiedź Sony, szczególnie że gracze zapewne przywitaliby pełnoprawną konsolę przenośną, która byłaby godnym następcą nieodżałowanej Vity. A tymczasem dostajemy wykastrowane urządzenie do oglądania gry na małym ekraniku. Niebywałą ciekawostką jest też odkrycie patentu, jaki Sony złożyło w japońskim urzędzie w sierpniu 2015 roku, czyli dobre 2 lata przed premierą Nintendo Switch. Jak widać, schemat przedstawia urządzenie bliźniaczo podobne do omawianego dziś padletu. Szkoda, że właściciele marki PlayStation tak długo zwlekali z wprowadzeniem tego produktu, bo być może jego odbiór wyglądałby zupełnie inaczej te 4 czy 5 lat temu. Zwłaszcza że Remote Play na konsolach Sony pojawił się już za czasów PlayStation 3. Dajcie znać, co wy sądzicie o PlayStation Project Q. Czy odpowiada wam wizja sprzętu przeznaczonego tylko do streamowania gier ze stacjonarnej platformy? A może podacie funkcje, jakie według was usprawiedliwiłyby zakup takiego sprzętu? Zaiste, temat godny do wnikliwej dyskusji. Ja tymczasem żegnam się z wami, dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.